Ja się o czymś non-stop dowiaduję. E, Natomiast e, jest nowy pan dyrektor, to są jego decyzje. E, Co postanowi, tak będzie, więc będziemy się dostosowywać po prostu.
Iza, jak ty byś skomentowała te zmiany, które się dzieją teraz w Polsacie, bo jest ich strasznie dużo i tak też z niepokojem patrzymy, kto będzie w tym Polsacie, kto zostanie, kto nie. Na przykład gruchnęła też taka wiadomość na, o zmianach w Tańcu z Gwiazdami, że ty na przykład nie będziesz już prowadzącą, a zostaniesz jurorką.
Ja mam wrażenie, że tych newsów różnej dziwnej treści pojawia się naprawdę mnóstwo e, z moim nazwiskiem, więc już trochę na to nie reaguję po prostu. E,
A tak, że nowy, nasz nowy dom na przykład.
tak, także non-stop coś, ja się o czymś non-stop dowiaduję. E, natomiast e, jest nowy pan dyrektor, to są jego decyzje. E, co postanowi, tak będzie, więc będziemy się dostosowywać po prostu.
No dobra, ale ty się świetnie sprawdzasz jako prowadząca Tańca z Gwiazdami, a chciałabyś y, pooceniać?
Wiesz co, nawet o tym nigdy nie myślałam.
I tak mamy jeszcze parę miesięcy do tej decyzji, więc y, tak po prostu, czy byś chciała, czy nie?
Ja lubię to prowadzić. Wiesz, prowadząca ma bardzo wdzięczną rolę.
Okej.
Jak jury źle oceni, to pocieszy, pogłaszcze po głowie, powie, żeby głosowano. Więc ja lubię tą rolę, wiesz?
No dobra, ale kto zastąpi Iwonę Pawlowicz, no?
No, zapytaj pana dyrektora.